Ksiądz czy motocyklista, Maciej?
Jedno i drugie. Pierwsze ksiądz, drugi motocyklista, bo księdzem byłem wcześniej. No nie żartuję. A tak na poważnie, no jedno i drugie. Nie wyklucza się. Można być księdzem, można jeździć na motocyklu. Na hulajnodze można jeździć też będąc księdzem, prawda? Więc każdy łączy jakieś pasje. Jestem wędkarzem też przy okazji, więc można godzić wiele rzeczy.
Tak, motocykliści na lotnisku, dlatego że właśnie dzisiaj, pierwszego maja, przecież w okrągłą rocznicę, tak, e, przystąpienia Polski do Unii Europejskiej, rozpoczynamy sezon e, lotniczy, ale również razem z A T H Włocławek e, rozpoczynamy sezon motocyklowy.
Tak, to już trzeci raz się udało tak zorganizować, połączyć powiedzmy te dwie imprezy w jak gdyby w jedną całość. Chyba z takim dobrym skutkiem, bo to przyciąga pasjonatów motocykli, pasjonatów lotnictwa i skoków spadochronowych. Każdy podgląda swoje pasje, podziwiamy, nawiązujemy relacje, fajne koleżeństwa, gdzieś to owocuje później na, za, na kolejne lata, na kolejne jakieś inne spotkanie, tylko w, w takiej funkcji czy w takiej roli.
To jest weekend majowy. Żeśmy się pomodlili też na początek, żeby było bezpiecznie. Pamiętamy, rok temu żeśmy się modlili za Marcina o zdrowie, bo uległ poważnemu upadkowi. Praktycznie rok, rok czasu od jego śmierci, niestety. Ale ja podkreśliłem dzisiaj też to, że, że wielu było na tym pogrzebie. Pokazało taką braterską więź. To fajnie, to o to chodzi. Mamy różne poglądy, różne sytuacje w życiu nas spotykają, a łączy nas wiele różnych wspólnych rzeczy i to cieszy.
No właśnie, łączy nas pasja, tak, o to chodzi.
Dokładnie.
Jeżeli chodzi o statystyki, ile osób tutaj mniej więcej, bo, bo na pewno nie tylko z Włocławka, z, nawet nie tylko z Kujawsko-Pomorskiego.
Znaczy, nawet nie tylko z Kujawsko-Pomorskiego, Grodzisk Mazowiecki, Płońsk, gdzieś tam za Warszawę ktoś się pokazał. Nie wiem, czy grupy zorganizowane, czy pojedynczo. Widziałem gdzieś tam Konin, Wielkopolska, spod Poznania ktoś tu się też pokazał. Jak statystyki, najprościej powiedzmy zawsze takim zwyczajem, że dajemy takie bony na grochóweczkę dla każdego motocyklisty, więc rozdano dokładnie tysiąc dwieście osiemdziesiąt, więc to już mówi, że około tysiąc trzysta motocyklistów. Czy tyle maszyn? Nie wiem, bo może być na motocyklach dwie osoby, ale, ale jest fajnie. Jest z roku na rok ta tendencja wzrostowa, pogoda też przychylna, więc super. To, to wiele elementów się tak jakoś udało zgrać, nie? I mówię, łączymy, podstawa.
Króciutko o atrakcja.
Atrakcji jest wiele. Za chwilę będzie koncert zespołu W pół do bluesa. Dużo, powiedzmy, no catering zapewniony, jedzenia jest naprawdę bardzo wiele. Tam są wystawy różnego rodzaju sprzętów czy wyposażenia motocyklowego, typu jakieś kurtki, skórzane rzeczy, koszulki, gadżety motocyklowe. Szkoła jazdy Pakulski, straż pożarna. Zawsze każdy ktoś sobie coś znajdzie. Przede wszystkim atrakcyjni goście odwiedzający nas tutaj, mogę się pochwalić, to bardzo dobrze znani państwo tutaj, także o, to jest atrakcja, czyli ludzie. Tak naprawdę to nic nie zastąpi człowieka.
Motocykl ma tylko dwa koła, rozpędzić do dwustu na godzinę jest łatwo, ale, ale ominąć przeszkodę przy tej prędkości, czy wyhamować przy tej prędkości, to już nie jest tak łatwo. To nie proponuję jeździć tyle, ile wyjazdów z garażu, tyle powrotów, bo to tak być powinno.
Tak jest, ile startów, tyle lądowań, jak już na lotnisku jesteśmy. Natomiast co jest najważniejsze dla początkujących motocyklistów, na co powinni zwrócić uwagę? Usłyszeliśmy o prędkości, ale co jeszcze?
Przede wszystkim wyobraźnia, to wszystko tkwi w głowie. Motocykl jest dla ludzi odpowiedzialnych. Tak jak wspomniałem, rozpędzić łatwo, wyhamować trudniej. Odpowiedzialność, jeszcze raz odpowiedzialność. No nie jesteśmy sami na drodze, jest nas więcej, są inni uczestnicy ruchu i no niestety musimy zwracać na to uwagę, bo, bo motocykl jeździ naprawdę bardzo szybko, a łatwo policzyć, pięćdziesiąt na godzinę to jest czternaście metrów na sekundę.
sto na godzinę to prawie to się podwaja, także no, no, trzeba naprawdę bardzo, bardzo być ostrożnym i z wyobraźnią jeździć.
Tak jest. To należy tu też powiedzieć o, o tak naprawdę podstawach prawnych, tak? Bo wiele się zmieniło, jeżeli chodzi o kursy, jeżeli chodzi o egzaminy właśnie na motocykle.
To znaczy, no ja akurat jestem przeciwnikiem tego, co wprowadzono, że ktoś, kto ma prawo jazdy kategorii B przez trzy lata, może wsiąść na motocykl sto dwadzieścia pięć pojemności. No kupujemy sobie Aprilę sto dwadzieścia pięć, to też jeździ dwieście na godzinę. I, i to no, dla mnie to jest pomysł chory, bo motocyklem to można by było tak zrobić, ale taka osoba, żeby wsiąść na motocykl bez w ogóle żadnej wprawy, powinna sobie w szkole jazdy, w profesjonalnej szkole jazdy wykupić kilka godzin, otrzymać jakiś certyfikat, że coś takiego ukończyła i proszę bardzo, wtedy niech wyjeżdża na drogę, bo dwa koła, a cztery koła to jest naprawdę wielka różnica.
No właśnie, muszę zapytać o, o taką ciekawostkę być może, chociaż może się okazać, że nie. E, Motocykl to jest taka maszyna, na, na której jeździmy właściwie sezonowo, tak? Głównie w tych okresach wiosna, lato, jesień. Czy zdarza się, że do waszej szkoły przychodzą motocykliści, którzy po sezonie zimowym, sennym, gdzie nie jeżdżą na motocyklach, przychodzą, żeby się doszkolić, żeby potrenować troszeczkę?
To znaczy są to osoby odpowiedzialne, może akurat takich, że po sezonie, żeby przerwa była, to nie, bo tego się nie zapomina, to jest jak z rowerem, ale, ale są osoby odpowiedzialne, które na przykład zrobiły prawo jazdy w latach, no nie wiem, siedemdziesiątych, jeździły tylko i wyłącznie samochodem, no a potem no, robi się moda na motocykle, widać, ile nas tu przyjechało dzisiaj i, i nie siadają, nie kupują pierwszego motocykla dopóty, dopóki nie przyjdą do szkoły jazdy i, i nie pokaże im się, jak to powinno wyglądać. I dla mnie to są osoby bardzo odpowiedzialne i tak być powinno. No. Ktoś, kto dba o swoje zdrowie, o swoje życie, tak powinien postąpić.
W tej chwili już następuje wydobywanie wraku.
Mam na imię Michał Wojciechowski, przyjechałem z Warząchewki.
Rozpoczęcie sezonu i lotniczego, i motocyklowego. Jak widzimy tutaj, no, przedstawiciel raczej tej drugiej grupy, czyli motocyklistów. Jak długo na motocyklu jeździsz?
E, to już jest sobie mój drugi rok. Znaczy tak sobie po drogach, bo już swoją przygodę zacząłem na dobrą sprawę pięć lat temu.
To jest taka rodzinna pasja, czy to ty jako pierwszy w rodzinie?
E, ja zacząłem, o tyle śmieszne, jak się niby mówi, że ojciec przekazuje to swoim dzieciom, ja na tyle tatę zachęciłem prędzej do jazdy.
I rodzice nie mają nic przeciwko, nie obawiają się, bo jednak jest to pewne ryzyko, no na pewno większe niż w przypadku samochodu.
No niby tak, ale moi, moi rodzice się cieszą z tego, że przynajmniej mamy jakieś zainteresowania. Jazda, nie tylko siedzenie w domu przed komputerem, nie wiadomo co.
No dobra, to powiedz mi jeszcze taką rzecz. Yy, od dwóch lat jeździsz, tak? Yy, powiedz mi, co, co jest takiego właśnie w motocyklach, że cię kręci, jakbyś mógł wymienić?
Że mogę sobie usiąść, pojechać i się nie przejmuję tym, zostawiam cały świat za sobą.
Czyli nie tylko praktyczne podejście, ale przede wszystkim po prostu przyjemność.
Tak, przede wszystkim.